B otworzyć drzwi. Albo nie. <laughs>
Kwatera główna policji Los Sueños, słuchajcie. Zobacz sighting, czy ty możesz dołączyć, czy nie, do mojej tutaj
A, już się robi, się robi. Ty, a ty mnie zaakceptowałeś tych znajomych, czy co tam się stało, działo?
głos mu prześwituje. A, właśnie, muszę zobaczyć.
Czy my nie jesteśmy znajomi, czy o co tam?
No właśnie jesteśmy, nie jesteśmy, różnie bywa.
No właśnie, jak to z nami jest?
Dobra, na zdrówko.
O! No. Teraz lepiej.
Ogólnie powiem wam szczerze, że gierka wygląda ładnie, ale jest słabo zoptymalizowana, nie? Musiałem ostro zjechać detale po to, bo po prostu mi się grafa nie wyrabiała. No niemniej jednak wygląda to wszystko całkiem spoko, nie? Dobra, jesteśmy w bazie policji.
O, teraz miodzio.
Menedżer lobby, zaproś gracza. Sighting, wysyłam ci zaproszenie.
O, zagraj w grę. Będę grał w grę.
Będę grał w gry.
Dziś trochę technologii i wszystko ogarnięte.
Dobra, ja muszę... O, jest sighting.
Easy.
Ale masz gogle, stary!
Ale tnie to, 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 to.
O,
Ale tnie to, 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 to. <laughs>
nawet ciebie tnie, nawet ciebie tnie.
O cholera. Ale nie, już. Nie, nadal tnie. <laughs> Selekta.
Select mission. No dobra, mamy, mamy <laughs> selecta, no. Stacja benzynowa, cztery U. Dziękujemy, zapraszamy ponownie. No lecimy, wybieramy tą misję. I co we dwójkę tylko będziemy?
No powinniśmy, weźmy.
Myślisz, że damy radę, tak? Kurde.
No przecież masz mnie.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Dobra, słuchaj, dawaj tutaj wejdziemy. Eee, kurde, nie, te strzelają, stary! O kurde, te to są kuloodporne te. O kurde, ty. Gdzie on?
B otworzyć drzwi. Albo nie. <laughs> Chwila! Gdzie jest mruczek?
Ale ataker!
Czy ja się jakoś...
Czekaj, teraz Łoba! Czekajcie, trzeba zabezpieczyć dowód. Zaskoczyło nas to trochę, powiem wam. Słuchaj, mamy tutaj tu chyba Orlen, bo mają takie drzwi. <laughs> Ta i znowu... O kurwa, następny, ty! Dostał. Uuu, kuwać.
Report dead.
We have a dead suspect here.
A jest kułem faktycznie martwego.
Lead to TOC. We have one dead suspect here.
T O C.
Ilu ty ich tu natłukłeś?
czterdzieści są. No trzech, stary. A, i tutaj jak masz broń, to musisz zabezpieczyć dowód, bo to będzie więcej punktów dlatego, nie?
No, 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 no.
Słuchaj, C to rzucasz taką flarę.
Dropping a chem light.
Rzucasz świetlnik, że tu jest, jest zabezpieczone, nie?
No, no, no. Dawaj go, skuj go!
Zabezpieczymy i...
Do not get in our way.
Zakuj go, tak, zakuj chłopaka.
Skuj go, na ziemię!
Włamywacz tu był, stary!
Entry team to T O C. Civilian.
Ucieka, trzeba mu nogi związać!
Ty, ty.
Chuj go!
Do not get in our way.
Zakuj go, tak, zakuj chłopaka. O ty!
Chuj go!
Włamywacz tu był, stary!
Entry team to T O C. Civilian good to go for evac.
Patrz na kolanach idzie, zaraz, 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 zaraz. Ucieka, trzeba mu nogi związać.
Ty, żyj! Ty, słuchajcie, on tutaj się stał.
Ty, mam człowieka, mam człowieka! <laughs>
Ty?
Niosę ci chama.
Gdzie?
Na plecach.
Ty, mam człowieka, mam człowieka!
Jak jakby? No co ty?
Niosę ci chama.
Gdzie?
Na plecach.
Faktycznie!
Dobra, zabierz to.
Ej, jeszcze zakuty jest!
Rzuć aresztowanego!
Dobra, zabierz to. Rzuć aresztowanego! <laughs>
Dobra, zakuj go.
Skuj go!
Hands behind your back. Element to T O C.
Dobra, gitara.
We have a civilian in custody and ready for transport.
Cześć, słyszałeś, co powiedział do ciebie?
Nie. Co tego niesiesz?
<laughs> Siadamy do auta.
Ej, trup się odezwał.
Jak trup się odezwał? To nie ta gra. <laughs>
Nie, dobra, kolejna do skucia jest, skuj ją.
Ej, shiftem zamiast biec szybciej, <clears throat> to idziesz wolniej.
Turn around, don't get up. Turn around. We've got this under control.
Tak. Bo tutaj to jest tak jak w Valorancie.
T O C. One civilian detained.
No dobra, nie ma tu nikogo. Jaki mamy tutaj w ogóle cel misji? Musimy wszystkich zlikwidować, tak? Trochę lipa, kurde, z tym F tu jest, bo trzeba najpierw podejść do tych drzwi. A, zamknięte, dobra, poczekaj, co tu jest? Możemy rozbroić te drzwi. Czekaj. Otwiera drzwi, dobra.
A jesteś tu? Słuchaj, rzućmy jakiś flashbang.
Jestem tu, no.
Flashbang bank rzucamy.
Na cztery jest flashgang. Nie, na trzy.
Trzy. Dobra, ja otwieram. Ty rzucasz.
No, no, no.
Dobra, trzy, cztery.
Rzuciłem. Zamykaj, zamykaj!
Ty, nie skułeś jej!
<laughs>
Turn around slowly.
Ale jaki jej? To jest on.
Dobra, czekaj, bo tutaj jest coś, słuchaj.
Ej!
Naciśnij Crystal. Ty, co tutaj? Jakieś dziecko tu jest.
Nie wiem, otwieraj to. A jak otworzyć na oścież?
Zabezpieczony cywil. Nie, mo nie można dziecko.
Jeżeli jest jakieś dziecko, to trzeba wrzucić flashbanga.
Dziecka nie można skuć. Jakiś ale się wystraszyłem.
Otwieraj to! Otwieraj to! Jak, jak otworzyć bardziej? A, wejść w to.
Musisz skopa wziąć.
A, no tak.
Kurde, jaka duża stacja benzynowa. W Polsce takich nie ma.
Co za ham? A, już skuty. Gdzie, czemu ja wszedłem w... tam, gdzie byliśmy?
Dobra, tu jest też.
No, jestem, no.
Ej, to chyba friendly fire jest, to trzeba uważać, nie?
No trzeba. Potato chips.
O kurde.
<laughs> Mówisz do trupa, że ma na kolanach stać? Siedzieć? <laughs> Skojmy go! A nie, jego trzeba było przeszukać tylko.
Znaleźć! Jego trzeba było znaleźć.
Dobra. Ground to the ground.
Dobra, skopujemy te drzwi. <laughs> Co ty tam robisz, kurwa?
Nie powiem.
A zwykły granat gdzie jest? Nie mamy zwykłych granatów, nie? Tutaj jest cela, uważaj. Chodź zobaczymy, co tutaj jest. Może nie ma nic. A nie, to nie jest cela. O, co? Ej, zabiłeś mnie, stary! Nie, co tu się stało?
A propos granatów.
Uuu.
Jeden miałem.
O. Ej, powiem wam, że mega bekowa gierka. A tu są jeszcze jakieś drzwi. Zamknięte. Skopa.
Zajrzyj za drzwi. Drzwi zamknięte.
To jest toaleta.
Drzwi skopana. O kurde! Dobra, znalazłem.
Dobra, rzucam flash gangbang.
Ty kurde, ja muszę zatrzymać krwawienie.
Ty, co on tutaj miał?
Ale w ogóle jak bez pardonsu oni se wchodzą tej.
O kurde, słuchajcie, tutaj prawie mi zabił cywila, nie?
No właśnie strzeliłem do niego i to nie jest chyba cywil. Bo on jest w ogóle jakiś postrzelony, nie wiem czy widzisz. Ten nie cywil. Chcesz sobie zobaczyć swojego cywila?
No wiem, wiem, znaczy to był ten. Manekin jakiś, tak?
No. Z papiru.
Ale co, on ten wszedł sobie tak po prostu, ten gościu, tutaj do skucia jest gość.
No właśnie, przyszedł co. A ja muszę skuwać tych takich niewinnych?
No właśnie cywilów chyba raczej nie powinno się, ale...
Te, a tę tą broń to tam zabezpieczyłeś co? A, zabezpieczyłeś. No dobra, to skujmy tego napastnika.
Ja skuwam wszystkich.
A ja bym chciał go na plecy wrzucić i potem nim rzucić.
Nie no, trupów nie kuj.
Mogę, tak?
Trupów nie kuj. No to kuwaj.
<laughs> A i to byliśmy niby...
Dobra, mamy mission complete.
Tak?
No chyba.
Gdzie to jest napisane?
No chyba tak, chyba przyszliśmy to. Tutaj jest zakuty jeden. Tutaj wszyscy zakuci, ci padnięci. <laughs> Trupy zakute.
Zakutał B. No tak, i tu wychodzimy i wychodzimy chyba.
Dobra, a jak wrzucę tutaj... Co to jest? Jakieś C cztery mam.
No też mam, ale chyba nie potrzebujemy teraz.
I nie wiem, jak się tego używa. No dobra, to Y. Głosuj na tak.
No wcisnąłem, że tak. Great job!
<clears throat> Huziu pisze, że był na papierosie i nie słyszał, co się dzieje w środku. No chyba tak, ale wystraszył mnie ten gościu.
<laughs>